Cześć, witamy was bardzo gorąco w kolejnym odcinku z Little Big Planet 2 po bardzo, bardzo długim czasie. Ja jestem Duds, jest ze mną nie kto inny, tylko Spider-Man.
Nieprawda, ja jestem CTSG. Znaczy jestem troszkę Spider-Manem, ale to jest moja ukryta. Jak mogłaś mi powiedzieć, że tak naprawdę jestem Spider-Manem?
Przepraszam bardzo.
Dobrze. I cóż, i widzimy się dzisiaj, ponieważ obiecaliśmy wam kiedyś dodatek DLC do tej gry, który miał... Co to jest za dodatek? To są Muppety, tak?
Muppety.
Muppety, The Muppets się nazywa. I to z tego co pamiętam jest dosyć krótki dodatek, który rozważamy nagranie w jednym odcinku, ewentualnie podzielenie później tego odcinka na dwie części, jeśli okaże się być zbyt długi. Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Śmiem twierdzić, że nie pamiętasz, jak długi był ten odcinek.
Myślę, że masz sporo racji.
Tylko trochę ściemniasz i nie pokazuj swoich włosów pod pachami, dobrze?
Właśnie, ja mam, zobaczcie, moja postać ma włosy pod pachami, ja nie wiem, czy to...
Weź stań, stań wyżej.
Tak, muszę na czymś jasnym stanąć.
Będzie widać.
O, widzicie? Tam mi się co jakieś krzaki, kurde, wiją. Ale dobra.
Dobra, dobra, Spidermanie. Zacznij.
A, ja mam zaczynać, to ja muszę...
Tak.
Jak się stąd schodzi? Tędy się schodzi?
Tak.
Boże, jak my w to dawno nie graliśmy.
Nie, bo widzisz, zawsze ja to robiłam, a teraz to jest na twoim koncie.
Opowieść, czemu mam taką brzydką planetę? Czy ty coś robiłaś?
Nie?
Ne?
Na.
Awalonia, kosmos, fabryka lepszego jutra.
To nie tu, musisz się cofnąć.
Gdzie?
Więcej historii.
Uuuu, The Muppets. A co to było to drugie?
Brawo! Nie wiem, jakie to ma znaczenie.
Nie wiem. Dobra, to jest początek. Pierwszy...
To jest początek.
Masz rację, to w filmiku zaczynamy, tak?
Tak.
Dobra, jedziemy.
Ale zacznij od tego.
A czemu od tego?
No bo tak.
A, bo to jest wyjściowa! Ja myślałem, że to jest strzałka, to jest po prostu takie o, takie...
No.
No dobra, spoko, lecimy.
No.
Zestaw poziomów Muppety Premium.
Mamy zdążyć to przeczytać?
Nie, to będzie się scrollować w nieskończoność, aż gra się załaduje, chyba, nie wiem.
Chyba się nie załaduje.
Mówisz?
No.
To co się robi?
Ja nie wiem, które to jest pierwsze. A zobacz to.
To jest instrukcja Muppetów i tu jest czas to jest to, to jest to, już mamy, już mamy, już mamy.
No dobrze. Dobrze.
Wczytywanie. No i jak widzicie zmieniliśmy... O, patrz jak ja się kołkami fajnie bawi na dole. O, bubis!
Mówiłam ci to przez prawie kilka odcinków poprzedniej serii. Znaczy tej serii.
Nie, to nieprawda, bo ty zawsze robiłaś.
A ty oczywiście mnie nie słuchałeś. Wszystko dobrze?
Odkrywam nowe funkcje, tak?
Uuu.
Uuu.
Aha.
Szmacianko cosiem teraz nas nazywają. Szmacianko cosiami właściwie.
Szmatko.
Szmacianko cosiami.
Szmatko, naucz się czytać.
Szmaciankowianeczka. Konstantyno Szmaciankowianeczka.
Konstantynapolitańczykowianeczka. To Gonzo jest?
Mhm. Kermit jest straszny, mogli mu coś z tą mordką zrobić.
Szmatko coś, hura. Hura!
Szmatko cosie chyba nas jest liczba mnoga.
Hura, nie, to było...
Sztuk dwie. O, to jestem ja tylko. A teraz ja jestem na planie głównym.
Nie lubię cię.
<laughs> Psychole są fajne. Boże, jak ja nie pamiętam Muppetów. Próbuję sobie teraz przypomnieć w ogóle całą ekipę tych Muppetów.
Ja pamiętam świnkę Piggy.
Ale nienawidziłem suki.
Ja też.
Naprawdę. O, ale oni byli świetni.
Zwierzak był fajny. Zwierzak był zajebisty. A Cookie Monster był z ulicy Sezamkowej?
Sezamkowej, tak, to nie tutaj. Elmo też. Ja zawsze jak byłem mały, to myliłem Elmo i zwierzaka.
No. A jesteś taki mały w porównaniu do nich.
No.
Ojej, mały CTSG.
Spider-Man.
CTSG?
Spider-Man. Ja nie mogę się doczekać, jak mi dadzą linkę i będę się mógł gibać na tych linkach. Takie psz.
Czy ty sobie za dużo nie wyobrażasz?
Wyobrażam sobie Spidermana, który lata na linkach. Tylko po to wziąłem ten kostium.
Aha. Przyciągożel. Czaisz.
Za cholerę cholerstwa nie pamiętam. <gasps>
Ja już pamiętam. Tak, i ty jesteś Spider-Manem, leć mu na ratunek.
Ty czym jesteś? A, ty masz miotłę.
Ja jestem...
Jesteś kobietą. A wiedźmą! Zapomniałem! <laughs>
Grzecznie powiem ci, spierdalaj.
A, jak ja to lubię.
<laughs> Brakowało ci tego.
Wrócimy teraz do mapy? Wrócimy, fajnie. To zobaczymy, ile jest leveli, słuchaj. Jest 1, 2, 3, 4, 5, 5.
4, 5.
Boże, czuję się jak w ulicy Sezamkowej, jakbyśmy poznawali literki.
Czuję się jak w przedszkolu.
No.
Tak patrząc na twój głos, słysząc twój głos.
Spadaj.
Teraz ja cię będę nękać, że masz wczytać level.
A to nie było przypadkiem jakoś tak, że w tych pierwszych levelach Muppetsów były jakieś takie fajne minigierki? Taka masa minigierek?
No. Patrz, jaki jeden tam był sfochany. Buuu.
Uuu.
Dajcie mi grać. Fatalnie mają dobrane te głosy, tak sobie myślę.
Trochę tak. Piggy! Świń skanerze? Świń skaner.
Czy ta asteroida jest w kształcie świńskiego nosa?
Tak.
Genialny po prostu reuse resursów.
Mon Dieu! Ale suchar.
No, w końcu. Dajcie mi linkę. Patrz, ja z nimi latam. A czy my nie mieliśmy tu zebranych naklejek, czy coś? Jakieś...
No, chyba jednak nie.
A, to tak się latało. To było fajne nawet.
Jak?
Tylko że się strasznie bagowało, pamiętasz? Uhuhu.
Ło! Ha, ha!
A jak to zrobiłaś?
Nacisnęłam dwa razy przycisk skoku, słuchając, co on do mnie mówi.
Chciach!
Ju.
Fajne! O, kto to zbiera punkty, a ty nie? Co się dzieje?
Nie wiem.
Co tam się stało?
<laughs> Nie mam pojęcia, o co chodziło.
Czemu nas tak zbagowało? Ja mówię, to się nam topę zbaguje, nie? O, poszło. I... Dawaj do góry.
Ui.
Ups. A to teraz ty musisz za mną podążać, bo teraz za mną kamera chodzi.
Indeed.
To będzie dobre.
Nie.
Ale cię będę męczył.
A o co w tym chodzi? Otwórz drzwi.
Au! Brutal!
Uała. Patrz, przeżyło. Boję się, że zrobi to samo nam.
A tu się, czekaj, może gdzieś tu się gdzieś wchodzi? Nie, nie, nie da się. A, ty kurde.
<laughs>
Ja zaryzykuję. Dał radę. A to chyba tylko dwa razy, tak?
Awesome.
Jak się pacnie.
Nie wiem.
Au. Au! Wow, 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 tam jest podłoga elektryczna.
No tak, nie da się ukryć.
Tu bujnij się w tą sama. Że jak zginiesz, to...
A jak ty aktywować skok?
Musimy się na nim
A, boję.
Aha! Okej. Jak tam się dostać wyżej? Musimy skoczyć.
Nie wiem.
O tak.
Chyba tak nie działa, że kamera za tobą podąża, wiesz?
A myślisz, że to za tym, kto jest dalej? O, widzisz? No chyba za mną.
Nie, za tym, kto jest dalej.
No, czyli za mną. I co, może zejść jeszcze?
No tak!
Gdzieś ty wlazła, chodź!
No idę!
Spider-Man, Spider-Man, tu, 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 Spider-Man.
Dobra, już nie narzekaj.
Kim jest koleś w worku na głowie?
Tajemniczym Sackboyem.
On nie jest Sackboyem, jest za dużo na Sackboya. Nie mógłby być.
Ło, pamiętam.
Wow! Pamiętamy, wpisujcie miasta. Czekał, tu bańkę jedną mam i nie mogę dorwać.
Olej bańkę.
Nie olewaj baniek. No chcę spaść, nie mogę się odkleić od tego cholerstwa.
Klucz!
O, dobra, mam. Zjazd na dół.
Haha.
Jakie to jest dziwne. O, patrz, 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 litera C. Jak...
Ty nie umiesz.
No nie da się tego opanować w ogóle.
Da się, ja sobie radzę.
Chodź na dół.
Ale po co na dół?
Bo tam bańka była, już ją mam.
Ale ja ją zebrałam.
Nie zebrałaś, ja ją zebrałem.
Ale naklejki są ważniejsze. To jest w ogóle jakieś gravity dziwne.
Jest strasznie dziwne, bo mnie przyciąga do rzeczy, do których nie chcę, żeby mnie przyciągało.
No, to peszek, nie? Patrz, gdzie ja jestem.
No, gdzieś, gdzie mnie nie ma.
No jesteś tu. Ui!
Jest mega dziwne. No nie mogę się odkleić od pieprzonej planety. Jak ja mam to zrobić? Dobra, gdzieś spadłem, ale gdzie to nie mam pojęcia zielonego. Gdzieś, gdzie nigdy już mnie nikt nie znajdzie. W kosmosie nie słyszą mojego krzyku.
Przecież jesteś tu. Patrz, tu jest koniec, chodź.
Próbuję, wierz mi. Dobra, mam bańkę, jest, spoko. To było głupie. Czemu?
Narzekasz.
Bańki! Ja chcę zbierać bańki.
No gdzie? No to zbieraj, przecież masz ich tu dość. <laughs>
Dobra.
Teraz się stanie coś złego.
Czy my aktywowaliśmy łącznik, mimo że nie było animacji? Tak.
Tak.
Ale słabo. Weź chodź na stronę pójdź. A nie, tu już jest level normalnie.
No wiedziałam, dlatego chciałam tu iść.
O, i tu jest dla dwóch playerów. Bardzo fajnie.
Skorzystaj z armaty. Przestań!
Co?
Jak to? O, tak, nie tak. Jak ja mam się wystrzelić z tego?
No masz. Skorzystaj z armaty przyciągożelowej świec... Jezu, aby móc przyczepić się do ścian.
Dobra, ale jak ja mam to zrobić?
No R1. A, widzisz. Musisz mi malować ściany, tak żeby nie wygasły.
No to chodź tu.
Tu, ale maluj tylko tu, gdzie jestem.
No malowałam!
Co mi teraz? Ja chcę wyjść.
<laughs>
<laughs> Co za menda, no. Bo ci jeszcze uda...
Nie.
<clears throat> No muszę mieć łącznik.
No idź tam do góry, no przecież. Ale przesadzasz.
Może zamknijmy tą komunikat.
<laughs>
To jest sadystyczne. O, jestem, dobra.
Nie.
Dobra, jeszcze ostatnie. Dud! Nie we mnie!
No ale jak mam to inaczej, no?
Dobra, i z drugiej strony.
No co robisz?
Próbuję się przykleić do ściany, jestem Spidermanem.
I nie kleisz się do ściany.
Nie, nie we mnie, no!
<laughs>
Nie we mnie, bierz to na lewo! Weź to!
Nie.
O Boże.
O, więcej.
Nie, no co za męczarnia, spieprzaj, teraz ty latasz po ścianach.
Nie.
Wysiadaj stąd.
Nie! Nie umiem.
Wysiadaj stąd.
No widzisz, jak ładnie mi idzie.
No nie, bo mnie zrzucasz!
No przez przypadek, bo wchodzisz w ten.
Dobra, wszystko, koniec. Już.
O, teraz mogę opuścić.
Wcześniej też mogłaś.
Nie, nie mogłam. Chodź tu.
Widzisz, można wyjść kiedy się tylko chce. Dajcie mi linkę, chcę latać jak Spider-Man.
Nieprawda. Nie. Och.
Spider-Man, Spider-Man, tu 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 tu, Spider-Man. Tu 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 tu. Tu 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 tu, Spider-Man, tu tu. Here comes the Spider-Man.
Ui, chodzimy po suficie.
Oj, pamiętam to.
A ja nie. Ale już też. Nie, nie, nie!
Chodź.
Nie mogę.
Dobra. Coś się stanie? Ziemia się przy... O, tak myślałem.
Awesome.
A tam na górze niczego nie było?
Nie.
Musisz poczekać.
Ja tam doszłam zupełnie na górę i tam była jedna naklejka.
To teraz ty weź drugą mańkę.
Da!
No, nie, nie wyszło ci. Nie wyszło ci to.
No.
Nope.
Nope.
Aha, ciebie nie ma teraz.
No nie.
To musimy zrobić to tak.
Że przykleisz się.
Ja się w tą.
O, i teraz w to drugie się przykleisz. O.
Ale bystry ale...
No, tak.
Ale mnie zmęczyło. Ale już prawie byłem.
Dobra. Co ja podniosłem? To jest ucho? To jest nos?
Wyglądało jak ucho, prawdę mówiąc. O.
Jak część Muppeta, nie?
Mhm.
Ała! Czekaj, nadchodzę. Chyba. Tak, nadchodzę. <laughs>
<laughs>
No the fuck, chcę bańki!
Oj, olej bańki, tam dwie na krzyż.
W sumie i tak wygrywam, masz rację.
Pałuj się.
Zrzucił nas drugi raz w ten sam sposób. Czaisz, jakim jesteśmy frajerami? Nie!
Ui, twoje ulubione.
Niesprawiedliwe. Kłamią.
Ła, to strzela, weź uważaj, bo tam toksyczne kulki latają.
Chcę spać na razie, dziękuję. Chodź, skaczemy. Nie tu! O, dobrze, tu. Na dole jest bańka fajna.
Wiem.
Bujnę się po nią. O, wow, what the fuck? Czemu mnie to obkręca?
Ech. Nic mi nie zrobiło, widziałeś?
Przeszłaś pod tym, a gdzie jestem? Nie ma mnie.
Zginąłeś.
Jak ja zginąłem? Nie mogłem.
No nie wiem, umarłeś.
Weź tą... I uważaj na bańkę, na kulkę.
Nie panikuj, nie panikuj, ja jestem...
A daj mi żyć. Wiesz, jak będzie fajnie?
Nie mogę. Nie. <laughs>
A najpierw do turbiny tej. Albo dobra, tej też może być. Trzymaj się R1.
Próbuję, tak?
Doskonale.
To ja nadal żyję, a ty nie, więc może mi nie udzielaj rad.
Więc... <laughs>
<laughs> Ojej, to było toksyczne. No to radź sobie, mistrzu.
Dobrze. Patrz, jak się robi.
No patrzę, no pokaż mi.
Jedna banieczka, druga banieczka. O, banieczka za banieczką. No jak pięknie. Jeszcze ci checkpoincika odblokowałem. Nie ma za co. O, sobie też.
O. O. To się źle skończy, naprawdę źle się skończy.
Najpierw w górę. Co się... Nie! Czemu ja leciałem nad tym, a nie z tym?
Bo... tak.
Dobrze, jestem przyczepiony nóżkami. Ładnie lecę do... Ty nie żyjesz.
Dlaczego mnie przyciągnęło? Co za gówno? Ała!
Obawiam się, że musisz chwilę poczekać. Dobrze.
Ostatecznie mogę. Ale tylko ostatecznie.
Ostatecznie. Checkpoincik masz, a ja sobie zgarnę banieczki. O, jak ślicznie.
To wygląda jak różowe dildo. <laughs>
Nie, nie, nie. Wiesz co, ja ci oszczędzę. Widzowie ci na pewno skomentują to, co powiedziałaś.
Wiem, jak zawsze.
W odpowiedni sposób. Czekaj, czekaj, tu banieczki są. Gdzie ty w ogóle myślisz, że idziesz?
Ała.
Dobrze.
No bo ja chciałam, a to... No idź tam.
A bo najpierw muszę w tą pójść.
Nie.
Tak.
Mogłeś po tym przejść po prostu.
Ha, ha, ha. Nie mogłem. Nie mogłem, nie dało się.
Mogłeś. Pewno się dało.
A da się w górę skoczyć?
Kłamiesz.
Nie da się.
No.
To skaczę tutaj.
A mnie już nie będzie.
Sam dotarłem. Co to jest za frajer? Czemu on nam przeszkadza?
Kermie. Kermi!
Kermit jest straszny przecież.
No przecież widzę i tulisz się do niego.
Co oni mu zrobili? Tak się ocieram mu o Jezu.
<laughs>
Peter!
Cała prawda o nim.
O Kermicie?
Nie. Peterze.
Wszyscy wiedzą, że Kermit był heroinistą. Podoba mi się muza, jest taka funky. 92% zebranych przedmiotów. Uuu, ładnie. No, słuchaj, ten pucharek z numerem 1, wiesz co on oznacza nad moją głową? Ten oto tutaj, tu na górze? Wiesz co on to znaczy? Wiesz co to jest?
Patrz na moją minę. Już nie widzisz. Ojej.
Dalej, dobrze. Sorry, nie ogarniam, że to ja teraz kontroluję takie rzeczy.
Dać facetowi władzę.
Ciesz się, masz miotłę. Dobra, co my tam skończyliśmy? Co to było?
Teraz to chyba wyżej.
Mówisz, że to były świnie w kosmosie? A my nie wyleciliśmy z tego przypadkiem?
Tak na pewno. Nie.
Aha. No dobra. Machniemy jeszcze minigierkę na koniec?
No.
Świnie w windzie. Dawaj, machniemy minigierkę i będzie akurat sam raz na odcinek.
Jak chcesz.
Dobra, ja jestem za tym. Ale mamy na tym znacznik, to znaczy, że wcześniej to już przeszliśmy. No, widzisz jak szybko ja ładuję? <laughs> Widzisz jak szybko ja ładuję levele?
Nie. Nie.
Ta jest!
Nie.
Nie to co te twoje pół minuty.
Nie.
Hej, hej! To czerwone na górze to jest coś złego?
Nie mam pojęcia, co mamy.
Jak to uruchomić? Naciśnij przycisk i kółko i włącz silniki. Grawitacja nam padła chyba. Mi się wydaje, że tu się coś źle będzie działo.
Oj, będzie. Oj, będzie. Ała.
Ty świnio, odblokowano szpilkę.
<laughs>
Uała! Już po nas?
Tak.
Próbujemy jeszcze raz, to nie było fajne. Musimy zejść do końca.
Ale to się nie uda. Oj, dlaczego jestem przed tobą?
Po prostu nie możemy zbierać tych. Co się stało?
Nie wiem, zrypałeś.
Przepraszam. To jeszcze raz wyjdziemy. Bo chcę... Dałem jeszcze raz? O, dałem jeszcze raz.
No tak.
Zarobiście.
To po prostu olewamy banieczki i śmigamy w ten. Jak najniżej, żeby uciec.
I tak nie damy rady, i tak nie damy rady.
Mów za siebie. Zacznę, o, masz rację, nie damy rady, ja dam radę.
Tak?
No, patrzaj.
No dlaczego? Przecież się puszczam tego.
<laughs> A, co ty mówisz? Gdzie ja jestem? O, jestem, dobra, chodź.
Nie.
Nie? To ja sobie pójdę.
<laughs> Nie.
Co ci tam stało?
Zakręciło mnie. Ale ty olewasz bańki.
No. Ale ściema. Dobra, gdzieś to mam. Koniec. Nie lubię.
Dobrze ci tak. Bo jest taki pewny siebie, teraz masz.
A patrz, jaki mam pucharek śliczny nad sobą.
Nie, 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 nie.
Pucharek. Dobra, to słuchaj, pierwszy level, pół godzinki z levelem bonusowym. Ja myślę, że spokojnie, spokojnie coś z tego jeszcze wyjdzie. Czemu wczytywanie? Nie, nie chcę, nie chcę, nie chcę, koniec, żegnam się, na razie, trzymajcie. No już wróciłem, patrz, jest okej, jest okej, jest okej, opanowałem.
Pa!
Możemy się ładnie pożegnać grzecznie, bez pośpiechu.
Tak, możemy. O, jak fajnie, że taką możliwość nam dajesz.
Mhm, naprawdę. Mhm.
Sweet.
Dobra, w takim razie mi się pysie. Fajnie, że wróciliśmy do DLC-ków po raz kolejny. To był pierwszy odcinek z DLC nazywającego się The Muppets. Myślę, że wyjdą z tego 3, maksymalnie 4 odcinki. Widzimy się już niedługo wkrótce. Trzymajcie się ciepło. Do usłyszenia. Cześć, cześć.
A ja też mogę?
Możesz.
Pa!
Pa!